Witam, to Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj robimy rozbrojone gołąbki, czy inaczej bigos gołąbkowy. Po prostu inne podejście do gołąbków, te same składniki, ale całość pójdzie dużo szybciej. Poszatkowana kapusta o tej porze roku koniecznie młoda, ale sprawdzi się oczywiście także biała, czy na przykład włoska. Podsmażone mięso mielone z cebulą i ryż. Całość duszona razem, dobrze doprawiona, w smaku niemal jak klasyczne gołąbki, więc spokojnie można podać z ziemniakami albo z pieczywem. Zatem smak gołąbków, a z wyglądu jak bigos. Proste i przepyszne. Przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. Zapraszam. Mam tu jedną główkę kapusty, zdejmuję zewnętrzne liście. Być może wykorzystam je po sparzeniu i zblanszowaniu do klasycznych gołąbków. Do tego dania nie będą mi potrzebne. Po zdjęciu liści główka wygląda tak, teraz ją trzeba umyć, osuszyć i poszatkować. Ja zwykle kroję na ćwiartki, odkrawam głąb, a kapustę kroję nożem, szatkując dość drobno. Idzie to w gruncie rzeczy raz dwa. Poszatkowaną przekładam do miski i od razu posypuję niepełną łyżeczką soli. Z grubsza mieszam i odstawiam na chwilę na bok, by kapusta lekko zmiękła. W tym czasie mielę mięso oraz obieram cebulę i kroję ją w pół talarki lub piórka. Coś takiego. A tu już mam zmielone mięso drobiowe. U mnie jest to indyk. Można też sięgnąć po inne mięso mielone, na przykład po wieprzowinę, po mięso wołowo-wieprzowe, czy samą wołowinę na przykład. U mnie indyk. Nie doprawiam, będę doprawiać dopiero podczas smażenia. Zatem smażymy. W garnku rozgrzewam olej, niewielką ilość, jakąś łyżeczkę może. Ja biorę domowy czosnkowy, jak go przygotować pokazuję w osobnym filmie, link oczywiście podam. Rozgrzewam i na gorący dodaję pokrojoną cebulę i co jakiś czas mieszając, krótko podsmażam. Do zeszklonej dodaję mięso i mieszając smażę, aż się zetnie. Tylko od razu je rozdrabniam, by podczas smażenia nie zlepiło się w grudki. Doleję trochę gorącej wody, mięso szybciej się rozpulchni i łatwiej będzie je rozdrobnić. Coś jak do sosu bolońskiego. I pod koniec smażenia do mięsa dodaję przyprawy, jakieś pół łyżeczki soli, a reszta przypraw w zasadzie według uznania. U mnie dziś jedna łyżeczka curry, łyżeczka słodkiej papryki, pół łyżeczki ostrej papryki, mniej więcej pół łyżeczki mielonego ziela angielskiego. Jeśli nie mam mielonego, można dodać kulki. Ja wolę mielone, bo później te kulki nie przeszkadzają podczas jedzenia. I jeden liść laurowy. Całość starannie mieszam, rozprowadzając przyprawy i od razu dosypię tutaj ryż, suchy, bez namaczania. Oczywiście dokładnie mieszam z przyprawami i mięsem. Pachnie cudownie. I dokładam poszatkowaną kapustę. Najpierw połowę, bo będzie to łatwiej wymieszać.
I dokładam resztę, którą też od razu mieszam, łącząc ją z całością. Coś takiego. I teraz dolewam pomidory z domowych przetworów lub z puszki, mniej więcej czterysta gramów, i uzupełniam wodą trzy czwarte litra. Ja częścią wody wypłuczę od razu słoik po pomidorach, mieszam, zagotowuję, po czym zmniejszam grzanie, przykrywam i gotuję, aż kapusta będzie miękka. To młoda kapusta, więc dwadzieścia minut powinno w zupełności wystarczyć. Co jakiś czas podnoszę pokrywkę i mieszam, sprawdzając jednocześnie, czy nie trzeba dolać wody. Zwykle nie trzeba, ale warto to kontrolować, bo ryż, wiadomo, podczas gotowania będzie pęczniał i tej wody będzie trochę zabierał. I po dwudziestu minutach zawartość garnka wygląda tak. Kapusta miękka, ale nie rozgotowana. Ryż wchłonął wodę i ładnie spęczniał. Całość pachnie bardziej niż przyjemnie. Sprawdzę jeszcze smak. Jeśli trzeba, doprawię. Mm, super. Ja dodaję jeszcze łyżeczkę koncentratu pomidorowego dla głębszego smaku oraz łyżeczkę słodkiej czerwonej papryki. Dokładnie mieszam i moje rozbrojone gołąbki gotowe. Można podawać. Nakładam do mniejszych misek, mniej więcej objętościowo dopasowując porcję do wielkości klasycznego gołąbka. Tu widzicie miseczki będące odpowiednikiem jednego gołąbka, taka na przykład porcja dla dzieci. Dorosłym można podać wielokrotność tej miski, na przykład w większym naczyniu. Tak przygotowaną kapustę podaję po prostu tak jak gołąbki, to jest najczęściej z pieczywem lub z ziemniakami. U mnie dzisiaj razowy chleb, podaję oczywiście na gorąco i zapewniam, że smakuje to naprawdę doskonale. Z wyglądu bigos, w smaku gołąbki, całość treściwa, zdrowa i bardzo dobra. Smacznego!